Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj odcineczek ostatni z Pet Shopów. I mam nadzieję, że ta seria Wam się podobała i już widać po tytule, co dostała Malinka od swojej BFF. To co, zaczynamy. No więc hej, jesteś nowy na moim kanale, nie wiem, czy to mówiłam, ale okej, nieważne. I tak, dzisiaj to będzie krótki odcineczek, bo dostała od Malinka od BFF. Poczekajcie. I bardzo dziękuję Ci. Oczywiście to ja chodzi o jako pet shopy, wiecie, o co chodzi. I tak, to co, zaczynamy. A więc to jest taki króciutki <laughs> filmik, nie prezent. Mamy Shopkinsy. Mamy takiego Shopkinsa. To był mój pierwszy tak w ogóle z Shopkins. Znaczy te dwa były pierwsze moje Shopkinsy, bo to w jednym zestawie. Czajnik i placek taki. I on mi się bardzo podoba. Ja zbieram Shopkinsy. Znaczy chcę kolekcjonować, ale jakoś przez ten rok zapomniałam w ogóle, że mam Shopkinsy. I to nie Shopkinsy, ale mamy tutaj... Wiem, że mam kilka tych opakowań, ale mamy tak buteleczkę od LOL, tego nie będę otwierać, kanapkę, ale to nieważne. I mamy pluszaka, ale to nie wszystko. I mam jeszcze od tej koleżanki. Właśnie, ta moja koleżanka to, nie wiem, czy pamiętacie, Zosia. Od Zosi dostałam i ja akurat nie kolekcjonuję Smurfów, bo ja Shopkinsy kolekcjonuję i Moji Popsy i Pet Shopy, takie malutkie i Numnomsy.
Na razie mam tylko Shopkinsy, znaczy to w realu to mam wszystko z takich tych. W sensie mam też, mam Numnosy, Shopkinsy, jak widać, Pet Shopy i Moji Pops. Mam jednego Moji Popsa, to jest ten Moji Pops. Właśnie, to kupiłam w środę. W środę chyba kupiłam lub we wtorek. No. I dostałam od niej książeczkę taką z kucykami, bo w sumie lubię kucyki, ale ja się nimi nie bawię, ale mnie interesują. Jest fajna. W sensie ładnie wygląda, bo jeszcze nie czytałam. W sumie to jeszcze aż tak nie umiem czytać. Mam takiego, nie pamiętam jak to się nazywa, ale to jest, ale nazwijmy go, że to jest taki pluszak, taka kola. Kiedyś go nazwałam słoń. Znaczy jak go widziałam, bo kiedyś byłam u niej i widziałam u niego. Jak coś, to świnka morska uderza butelką znowu. I mamy Smerfa, tak jak mówiłam, że ja nie zbieram, ale dzięki, Zosia. Mamy papę Smerfa. Tak? Chyba jakoś tak. I mamy smerfetkę. No tylko, że powinna być chyba biała, ale okej. Więc tam to są moje te fajne, te takie gadżety. A panda ma te tamte Shopkinsy. To są nie wszystkie, znaczy jej wszystkie, ale ogólnie moje w realu nie. Cześć! No właśnie się przywitała panda. Co tam u was? I napiszcie w komentarzu, czy chcecie odcinki, moje stare odcinki, znaczy tak 3-2 lata temu, co? 2 lata temu jakoś tak? Chyba w 2019 nagrywałam te odcinki, na przykład Map City, takie rzeczy i wtedy nie miałam zrzutu ekranu. I wtedy było, tak mnie bolała ręka, ale napiszcie, czy chcecie te filmiki i chyba miałam lepszy głos wtedy. No to napiszcie pod jakimś filmem. To co? To był taki króciutki odcinek. I choć jeszcze Milka się znaczy mamo, <laughs> mamo się przywitaj. Cześć, hej. No, to może następnym razem zrobimy jakiegoś pranka, bo już wam mówię.
Dobra, jeszcze jedną rzecz dostałam. O, można go napełnić wodą. On jest taki gumowy. Tutaj się tak wlewa do niego wodę. Mało można, ale zawsze coś. Tak. I wtedy oblejemy pandę i może moją mamę. Może pandę lub moją mamę. Prędzej pandę. Co? Co mówiłaś? Nie, znaczy, no mówiła, że ty masz fajne zabawki. Aha, okej. Mam nadzieję. No. U, prawie się wydało. Dobra, to co? Widzimy się w kolejnym odcinku, ale tym razem nie z Pet Shopów, bo to jest niestety ostatnia część, to co? Pa, pa!